Więc YouTubie. To nie jest film, żeby tak zużyć dużo czasu, w zasadzie to jest kompletnie bez sensu. Wesołych świąt wam życzę, wesołej Wigilii, która już minęła, bo nagrywam ten film jeden dzień później. Wesołego pierwszego, drugiego dnia świąt, Sylwestra. Nie wiem, czy coś będę wstawiał w Sylwestra, może tak się stanie. Planowałem po prostu nagrać odpalanie petard noc wcześniej, a to wtedy by nie miało sensu kompletnie, więc raczej tego nie zrobię. Wesołych świąt wszystkich moich fanów wielkich. Jeżeli... A, nieważne, w zasadzie. Kogo to obchodzi tak naprawdę? Kto obejrzy do tego momentu filmu? Naprawdę. Po prostu w zasadzie tyle. Nie mam nic do powiedzenia. Nigdy nie miałem. Wesołych świąt.